Hej, witajcie! Dzisiaj pogadamy sobie o dodatku do Guild Warsa dwójeczki Heart of the Thorns. Tak, oczywiście, zobaczymy, co udało nam się zebrać, jakie informacje do tej pory, co przedstawili nam devsi, tak ogólnie skrótowo, później może pojawią się filmiki, że tak powiem, bardziej mm, związane właśnie z konkretnymi poszczególnymi elementami tego dodatku, który się pojawi, na przykład bardziej będę opisywał rasę Revenanta, bardziej Mastery System i tak dalej i tak dalej, tak jak na przykład ostatni film, który widzieliście, to był właśnie Stronghold, mapa, która będzie równo właśnie z Heart of the Thorns dodana do P V P, więc to będzie coś na tej zasadzie, że teraz, dzisiaj opowiem sobie ogólnikowo, a może później, chociaż nie obiecuję, będzie właśnie wybrany na przykład Mastery System i opowiedziane tylko i wyłącznie o Mastery System na jednym filmiku. No dobra, przejdźmy do tego, co tutaj mamy. Fajny, epicki trailer, który wystąpił na początku. Mordemot atakuje latające statki i lądujemy właśnie w dżungli. I pierwsza informacja, która jest ważna, właśnie nowa mapa, która będzie Magum, Magum dżungla, czyli, że tak powiem, miejsce, w którym żyje głównie Mordemot i jego podwładni. Otóż łatwo, jeszcze muszę wspomnieć o tym, że nie będzie żadnego zwiększonego level capa i jakiegoś tam konkretnego gearu związanego z nowym level capem. Level cap zostanie taki, jaki jest, więc nie będzie progresu levelowego. No ale przejdźmy może do mapy, co o niej wiemy tak pokrótce, oczywiście później może właśnie, jak wspomniałem wcześniej, zajmę się bardziej opisem jednego, jednego systemu, powiedzmy, jednej nowości na jeden filmik, o tak, może to nazwę. No ale mamy to tak. Nowy region właśnie Heart of Maguuma i będzie on podzielony na trzy, trzy piętra, tak bym to nazwał. Piętro, które będzie najniższe, oczywiście to będą jakieś tam jaskinie oraz które będą znajdowały się pod drzewami, w korzeniach tych drzew. Będzie oczywiście runo leśne, które akurat znajduje, wiadomo, na powierzchni i będzie można też dostać się właśnie na szczyt tej dżungli. Różnego rodzaju nowe adventury nas tam czekają, nowe eventy, storyline, bitwy z nowymi world bossami lub mniejszymi bossami, e, grupowy content challenge'ujący, takie coś właśnie jak mamy teraz powiedzmy w starym patchu na, e, e, na pustyni. No i to chyba tyle co do nowej mapy. Oczywiście nowe outposty, nowe N P C-ki, które wcześniej nigdy nie występowały. I będzie też co jedno fajne będzie, że będzie można sobie glidować, takie coś powiedzmy w ArcheAge'u są glidery, których po prostu się nie lata, a szybuje, że tak to nazwę, no to będą właśnie w Guild Warsie. Druga informacja, która dotyczy powiedzmy nowego patcha, to jest Mastery System będzie przebudowany, będzie on dostępny jako account bound, czyli nie będzie mastery przywiązane do pojedynczej postaci, a do całego kompletu kont, do wszystkich naszych postaci.
E, będzie można zdobyć mastery pointy poprzez nowe eventy, które będą odbywały się właśnie w, w Maguuma, e, Heart of Maguuma. Będą one też podzielone na pewne podmastery, które będą całkowicie nowe. Wspomnę tylko tak na szybkiego, że będzie można na przykład odblokować sobie lore związane z cywilizacją i wtedy będziemy mogli porozumieć się z nowymi N P C-kami, do których nie mieliśmy dostępu. Właśnie będziemy mogli zdobyć mastery do latania, do robienia fraktali, które będą tylko i wyłącznie dostępne na przykład w Magumie i tak dalej i tak dalej.
The fires of resolve wisdom, propelling them into the
Trzecia informacja, którą ujawniono o patchu, będzie to nowa profesja Revenant, będzie to Heavy Armor, bo jak zapewne zauważyliście, praktycznie mamy y, trzech lightów, trzech, y, że tak powiem, mediumów i było tylko dwóch heavy, więc aby zrekompensować ten brak dla wielbicieli ciężkich armorów, właśnie dodano, ArenaNet postanowiła dodać nową klasę właśnie Revenanta.
hero's journey.
Będzie on posiadał bardzo dużo fajnych skilli, podobny według mnie trochę do Warriora, takie połączenie Warriora z, hmm, jakby to nazwać, no nie wiem, magiczny D P S, może coś na tej, tak przynajmniej mi się to wydaje, no ale no mówię, to jest tylko moje zdanie. Będzie on mógł się transformować w pewne stance, że tak to nazwę, i w zależności od stansa będzie mógł osiągać właśnie konkretne dodatkowe zdolności z tego. Czwartą informacją, którą dostaliśmy, są specjalizacje nowe dostępne dla starych już klas, czyli będziemy mogli u-, dostosować właśnie własne bronie do swoich klas. I tak na przykład Ranger dostanie staffa i stanie się druidem, Necromancer na przykład Great Sworda, Mesmer, i teraz są niepotwierdzone informacje, tylko pogłoski. Mesmer prawdopodobnie ma dostać Shielda, inży-, Inżynier Młot, Guardian ma dostać Bowa oraz Elementalista ma dostać Sworda. Czy to tak będzie? Nie wiadomo. Na pewno potwierdzony jest Ranger ze staffem oraz Necromancer z Great Swordem. Co do reszty, tak jak wspomniałem, jest to tylko i wyłącznie domyślanie się, pogłoski. I rozbudowane oczywiście będą w zależności od tego skilla naszych postaci. Czwarta informacja, czekajcie, trzecia, czwarta, piąta informacja, bo już mi się powoli zagubił. Jest to właśnie nowy game mode P V P Stronghold. O tym game modzie już nagrałem praktycznie filmik, bo dzięki temu mieliśmy właśnie czternastego kwietnia dostęp do beta testów jednodniowych tej mapy, więc mogłem wam pokazać, jak mniej więcej ona wygląda. Nim gdzieś się pojawi tutaj na górze w tym momencie i teraz będziecie mogli sobie zobaczyć dokładnie, jak ta mapa nawet wygląda, co na niej się robi, więc ten punkt po prostu pominę, tylko wspomnę, że mam to w poprzednim nagraniu.
Wielbicieli World versus. World, szósta informacja, dostaną nowy Borderland, który będzie właśnie opierał się też na pewnych nowościach, które zostaną wprowadzone. Będą na przykład keepy Earth, Fire i Air. Każdy będzie odpowiadał, że tak powiem, za co innego. Przejęcie na przykład Aira y, będzie powodowało nam jakieś launchpady, będzie, będziemy mogli daleko skakać. E, na przykład Fire Keep da nam znowu jakieś immunity, na przykład na burning, da nam też zwiększony damage, możliwość teleportowania.
The journey of the hero is
Będzie bardziej to właśnie Borderlands sponsorowany, znaczy inspirowany, boże sponsorowany, inspirowany pod rozgrywkę, że tak powiem, R T S-ową.
trial, trials of war.
Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Hero in the fires of resolve, wisdom, and strength.
Będzie można także, siódma informacja, rejestrować teamy P V P gildiowo, więc będzie to fajne w Conquestie oraz Stronghold Map. Zobaczymy, czy będzie to oczywiście tak ujawnione, jak to zapowiedziano.
Journey.
Będzie osobny leaderboard dla gildyjnych teamów, czyli teraz jeżeli jesteście w jakiejś gildii, możecie złożyć sobie oficjalny team danej gildii i będziecie mogli competitive grać S P V P. Wprowadzone zostaną Guild Halle. W końcu po tak dłu-, długim czasie Guild Wars właśnie dostaje Guild Halle, które w jedynce były bardzo fajne. Mam nadzieję, że tutaj też się przyjmą. Będzie, mam nadzieję, bardzo, bardzo, bardzo miło. Te hale będą znajdowały się w Maguuma oczywiście. Będzie tam można odpalać różne eventy guild misje oraz budować właśnie swoją bazę i progresować ją w zależności od tego, co będziemy wykonywali. I nowe adventure, będą one dostępne na P V E kontencie, oczywiście dla max levelowych graczy, czyli na osiemdziesiątce, z nowymi masterami, które właśnie dzięki nim będziemy odblokowali mastery. Będzie można także, dostosowany będzie leaderboard, więc gildie będą mogły się po, po konkretne osoby ścigać o czasówki pewnie w danych adventurach. Także to tyle chyba, co by było można powiedzieć o tym patchu, który wyjdzie właśnie w patchu dodatku, który będzie kupny. Także do następnego razu w filmiku, gdzie opowiem powiedzmy na przykład konkretnie o Revenancie, coś więcej o specjalizacjach, master systemie i o samej mapie o i tym podobnych rzeczach. Także tu jest taki po prostu, macie teraz zbiór informacji, co będzie zawierał ten nowy dodatek. Około cena chyba widziałem sto pięćdziesiąt złotych w dodatku, oczywiście buy to play, nie trzeba żadnych dodatkowych opłat, jak to zawsze bywało w Guild Warsie. No to tyle, do zobaczenia w innych filmikach, w których właśnie objaśnię bardziej konkretne elementy, o których opowiadałem teraz.